No, wyszedłem, kochani, ale pana Irka nie ma. <coughs> Widocznie miał drugi kurs i pojechał. To nic, zadzwonimy do pana Irka.
Halo, już pan wyszedł?
Tak, tak, wyszedłem dopiero.
A, to, to ja, ja zaraz zawinę, zawinę, nie? Trzy minuty, trzy minuty.
Dobra. Dobra. Choroba. Zimne powietrze. No,
Tam też kolejka?
no też. No widać oszczędności, nie?
Tak, ciemność widzę.
Już ludzie tak nie świecą. Do minimum. Ale ma już iść na plus od dzisiaj.
No tak o tej porze roku ostatnio zima to dziwne, nie? W listopadzie.
No.
Bo przeważnie dodam jeszcze w grudniu, kurde, nieraz na święta dopiero śnieg gdzieś się pojawiał.
Mhm.
A teraz tak sypnęło dosyć, dosyć.
Ale w nocy już ma być zero, rano plus jeden. No już czwartek, piątek to sześć.
Ja wychodzę z założenia, że niech sobie zima będzie w górach, bo oni chcą.
Tak.
A tu u nas na wybrzeżu to po tu zima.
Ewentualnie na święta, nie?
No tak, kurde, jeden dzień, ze dwa, no nie.
Haha. <laughs>
Ale jeszcze jak się jeździ non stop, kurde, ja akurat w pracy dzień w dzień jeżdżę,
Mhm.
to średnia przyjemnie.
No tak, jak śnieg jest.
No, rozmawiałem z kolegą w Anglii, jeździ na tirze. On tam żadnych opon zimowych nie zakłada, bo tam w ogóle, tam jak śnieg spadnie, to jest paraliż. A w ogóle się nie zmienia opon na zimowe. Tam jedne tylko opony są.
Ale to zależy jeszcze gdzie jeździ, bo to jak gdzieś tam na Skandynawię czy coś poleci bez dobrych opon.
Ale nie, on w Anglii tylko jeździ.
No, no, to, to kiepsko.
No.
Tam u nich to cały czas deszcz, tak?
<coughs> No. <coughs> Cholera.
Jakby mróz przyszedł, to jest moment y, ślizgawica i oblodzenie.
No mówi, że jak śnieg spadnie, to jest paraliż, nie jeżdżą.
Bo to się teoretycznie nie da po szklance jeździć. Tak samo jak wiele kierowców, albo, że tak powiem, pseudokierowców spadnie trochę śniegu, a oni myślą, bo auto jest tak mądre, bo ma S R S-y, stresy i duperesy i lądują w rowach.
No, no.
Ja mówię, mam dwa auta cztery na cztery każde i wiem, że to się trzyma drogi, ale nigdy mi się tam nie, nie przydarzyło, żeby gdzieś tam kurwa szybko jeździć, jak jest chujowa pogoda. Gdzie wiem, że jak cztery koła ciągną, no to jest bardziej przyczepne.
No. No niektórzy rzeczywiście jakoś rozumu nie mają. Zresztą się widzi w inter...
To teraz widziałem zdjęcia, już tam wrzucali, tylko popruszył śnieg, już w niedzielę kupa wypadków, już w sobota kupa wypadków.
No. Ale jak się widzi w internecie, jak niektórzy jeżdżą, to ja nie wiem, co za ludzie, kurczę, kto ten prawo jazdy dał?
To jest masakra. Mówię, no ja teraz, o, miesiąc temu jechałem do Poznania, do córki.
No.
To to, co widziałem, co się działo na autostradzie, kurwa, nawet tymi tirami. On tirem dwa tiry wyprzedza.
To jakieś młokosy chyba, nie? Co?
Mówię, kurwa, tu człowiek jedzie tam sto dwadzieścia na tej autostradzie.
No.
Spokojnie, a on depcze, że aż tam silnik wyje i dwa tiry wyprzedza, cały pociąg, kurwa, wszystko blokuje całą drogę. A jeszcze pomiędzy nimi się pchają, bo ma trochę lepsze auto, no to się on tam pcha, kuźwa, na trzeciego, ja mówię, no i po chuj, ile zaoszczędzisz, kurwa, wyprzedzisz dwa samochody, zaoszczędzisz dwie minuty, a za zakrętem się rozpierdolisz i nie dojedziesz wcale.
Mhm. No.
A jak ja to mówię, ojciec całe życie na postoju to jeździł i zawsze mówił, śpiesz się, kurwa, powoli.
No tak.
Wyjedź sobie wcześniej godzinę, ale kurwa dojedziesz na, na czas, tak? Jak jest pogoda do dupy.
No, czekam na taksi. Mnie tu przywiózł, nie dzwoniłem. Powiedział, że już nawraca, za trzy minuty będzie. Ale to chyba nie ma jeszcze. Już minęło chyba z pięć minut. Choroba. Zaczyna mieć zimno.
Że, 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 rzeźko.
No ja dzisiaj też cały dzień po dworzu tam połaziłem sobie trochę. To no jak wróciłem do domu, to stwierdziłem, że już trzeba kalesonki kurde pod spodnie ubrać.
No.
Bo buty to najlepsze na tą porę to są jednak mimo wszystko wojskowe buty, kurde, te taktyczne.
A ja mam, a ja mam takie gumo, gumowane fil i tego, w środku tego futerko.
Y, te z pianki, tak, one też są dosyć ciepłe. Ja na ryby mam takie trochę wyższe właśnie, jak jest chłodno.
Aha. Wodery ma pan? No to nasz nie.
Nie, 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 te takie właśnie gumiaki z pianki z tym futrzakiem, jak ja to mówię, z walonkami, co się wskłada.
Aha. Mhm. No.
Jak kiedyś te walonki były, co się zakładało i gumiaki, to takie z pianki robią na ryby właśnie, że z futra takie walonki się zakłada i piankowe te.
Ta. No kurczę.
Chociaż teraz to robią takie duperele, ostatnio zamówiłem z Chin, dałem chyba dwadzieścia złotych wkładki do butów i się bierze w kieszeń taki mały powerbank i one grzeją w butach.
A, te to już w ogóle, no. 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 <coughs> A. Aha.
Normalnie takie cieniutkie wkładki i ogrzewanie w butach.
No.
Można siedzieć na rybach ciepło w nogi.
Tak? I to ile godzin grzeje? Tak? Kilka godzin?
<laughs> Kilka godzin grzeje.
O, no proszę.
Takie o małe gówno w kieszeń wkładam, taki powerbank.
No.
Podłączam dwa kabelki w kieszeni i grzeje.
No to ciuchy chyba też mają ogrzewane.
Ciuchy są też, yy, sprzedają takie bezrękawniki, czy kurtki też z wbudowanym, też, też na powerbank, że w kieszeń się wkłada i są takie cieniutkie folie powstawiane i grzeją.
No. Bo mi tam pewna pani z Austrii mówiła, że tam z kolei jakieś kamizelki, że wkłada pan ten żel nagrzany w te kieszenie i grze.
Tak. A, no ale to żel, to wie pan, to grzeje parę minut.
Tak, no to jakiś czas i to się chłodzi.
A są te takie, mówię, bateryjne, to one grzeją tam kilka godzin bez żadnego problemu.
No kurczę, coś się spóźnia mi. Pan, już mi tyłek marznie. Ho, ho.
Ja mówię, kurde, człowiek by na ryby pojeździł, ale ryby ostatnio w tym roku w ogóle nie biorą.
Tak?
Nie wiem, co się dzieje. Ten,
A co, opłaty chyba podwyższyli, co?
no słyszałem, że jeszcze mają to w dupie, ja nie wiem, kto im będzie.
No.
Znowu będzie tak jak z morskim, gdzie morskie kosztowało pięćdziesiąt złotych, później podnieśli na sto osiemdziesiąt sześć, to nikt nie wykupywał.
O. Tak? O Jezus.
Dwa lata podtrzymali i teraz zrobili czterdzieści dwa złote za rok.
Aha. No tak.
A prawdopodobnie chcą na czterysta podnieść te normalne opłaty P Z W. To już teraz jest dwieście chyba trzydzieści płaciłem za rok.
Ła. No.
Tak podniosą na czterysta, Jak ja tam powiedzmy jadę ze dwadzieścia razy w roku, to pierdzielę, to se kupię na te morskie i sobie pojadę gdzie indziej po prostu.
Tak.
Za te pieniądze.
Myślałem, że to taksi, bo też taki kolor.
Bo przynajmniej na morskim nie trzeba tych książeczek całych wypełniać, a tu na, na zwykłym P Z W to tak.
Tak? To znaczy morskie to w ten czas, co, w morzu pan łowi?
Nie, mogę łowić w morzu yy, i są yy, miejsca tak jak tam w Kamieniu odcinek, który należy do morza, w Dziwnowie można tam łapać, yy, czy tak jak nawet w Rewalu jest odcinek na kanale, że do śluzy jest P Z W, a od śluzy w stronę morza jest morski, nie?
Tak? Aha. Aha. A Dolna Odra? Tam gdzie, na kanale tym, tym ciepłym?
Nie wiem, by trzeba było to w tych, by trzeba było w tych książeczkach spojrzeć, bo to kurde teraz jest taka rejonizacja, tak te przepisy pozaostrzali, że tu wolno, tu nie wolno, to idzie pierdolca z tym dostać. Kiedyś przecież się jedną kartę wykupywało na całą Polskę, żadnych dokumentów człowiek nie wypełniał, żadnych kwitków, pierdółków.
No.
Gdzie po...
A teraz to rejonizacja jakaś?
A teraz jest tak, że jak pan jedzie na wodę, to pan musi wpisać numer łowiska, na jakim pan łapie, datę, data, numer łowiska, yy, musi pan wpisać, ile pan ryb złapał, jakiego gatunku, jakie wagę, jakie duże, wszystko.
Oj, kurde, buchalteria od do waga. Jezus Maria, kurde.
To mówię, można pierdolca dostać, trzeba się w nowy wprowadzić, żeby połapać ryby.
Komu to się... To, to komu się tam chce, nie?
No ale przychodzą, jak skontrolują, to pięćset mandatu, jak nie masz wpisu. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Już Iza weszła.
Już weszła? A, to widzę, bry, bryg, to my.
To my cztery, to my cztery, ekipa czteroosobowa.
Tak, tak, widzę brygada R R.
Nie, nie, bo tak wychodzisz z jasnego do ciemnego, to tak wygląda.
Tak, ciemność, widzę ciemność.
Mhm.
No widzę dziewczyny dzisiaj hurtem. No to faktycznie taksówkarz ma daleko, żeby dojechać.
No, trzy minuty. Mój to już robię nawrót.
Ale może on ten nawrót koło Szczecina robi.
<laughs> Kurczę, no właśnie. Gdzie ten nawrót zrobił? Zaczynam marznąć, no.
No to my to jeszcze sobie pochodzimy, tak? Ale zwierzak to marznie, kurde, bo on sobie tam nie poczłapie.
Się nie ubierałem za grubo, bo mówię, kurczę, przecież jadę taryfą.
No tak.
O, Santa Madonna.
O, bałwan się przewrócił.
Mógł nie pić tyle.
<coughs> Ale jak wchodziłem, to stał pochylony mocno, aż się dziwiłem, że jeszcze stoi. No i co?
No tak to jest, ktoś go może kołem ruszył.
A może...
Uwaga, bo dziewczyny rozjechają. A to za kierownicą zestaw sześćdziesiąt plus, także kurde.
A słyszał pan ostatnio? Facet, czy kobieta, dziewięćdziesiąt pięć lat, nie, czy facet chyba, dziewięćdziesiąt pięć lat, potrącił w samochodzie, samochód, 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 staruszkę sto lat.
Słyszałem. O,
No, no,
no to już bida po staruszce.
kurczę.
Bo to już się w tym wieku, żeby się kości pozrastały, to ciężko.
Ale to, ale to wie pan, nie samochód, samochód to potrącił.
Aha. A,
Czyli facet jechał samochodem dziewięćdziesiąt ileś lat,
a, w, a z przodu babka stuletnia.
a nie, a z drugim samochodem staruszka sto lat jechała. I on puknął ją. <laughs>
No to kurde, awantura była niezła.
Ale to, to można w tym wieku prawo jazdy jeszcze mieć?
No wie pan, jeżeli pan ma prawo jazdy i pan jeździ.
Ale to nie przedłużają jakoś chorobę? Nie wiem.
Nie no, jak ktoś wcześniej robił prawo jazdy, to jeszcze mówili, że od pewnego wieku powinno się zdawać powtórne takie egzaminy sprawdzające albo badania robić.
No, no.
Bo to chociaż powinni badania wzroku, refleksu jakieś robić czy coś.
Tak. No kurczę, nie ma go. No, wiecie co?
To jeszcze raz pan zadzwoń do niego, gdzie jest i tyle.
No będę musiał zadzwonić. Co się stało? O, jedzie.
O, o, się pan naczekał.
No, mówi pan, nawrót robi trzy minuty.
No, a ona mnie zapędziła, babeczka, kurwa.
I tak mówię, kurczę.
Gdzieś mnie tu dojrzała z tamtego domu.
Tak?
Ja tu